Szanowni Państwo, w drugim odcinku Odgłosów Literatury chciałbym zaproponować lekturę książki Adriana Glenia pod tytułem I. Adrian Gleń to poeta, krytyk, teoretyk literatury XX i XXI wieku, profesor Uniwersytetu Opolskiego. Książka I jest jego piątą książką poetycką. Wcześniej opublikował takie tomy jak Da, teksty wierszowane oraz Re. Obie ukazały się w Bibliotece Toposu. Natomiast późniejsze M, małe prozy, tom liryków jest oraz najnowsza I ukazały się w wydawnictwie Forma. Tom I to zbiór tekstów o charakterze lirycznego eseju. Adrian Gleń posługuje się prozą poetycką. Niektóre teksty są dłuższe, inne krótsze, mają znamiona notatnika z podróży, intymnego dziennika, szkicownika poetyckiego. Adrian Gleń opisuje swoje przeżycia z niedawno odbytych podróży po zachodniej Ukrainie, a także Portugalii i Albanii. Topos drogi zdeptanych przez poetę alejek jest bardzo silnie zaakcentowany w tomie I. Autor bardzo dużo rozmyśla i zapisuje swoje doświadczenia wewnętrzne w notesie, z którym nie rozstaje się ani na krok. Poeta chodzi, szuka słów, szuka języka, obchodzi się ostrożnie ze słowami. W jednej z próz pisze: Szedłem więc ze słowami, a może to słowa mnie wiodły, może każdy dobry krok był dzięki nim właśnie? Swoistego rodzaju napędem dla autora tych tekstów jest wyobraźnia. To ona kreuje jego drogi i świat. Przede wszystkim pozwala mu być w świecie. W jednym z cyklu pod tytułem Błyski z Lizbony Gleń dzieli się wyznaniem, że język jest niczym, natomiast wyobraźnia jest wszystkim. Te dwa fenomeny, język oraz wyobraźnia, tworzą strukturę tomu, jednakże jeszcze jednym bardzo ważnym elementem w tej prozie jest czułość, którą obdarzony jest opolski krytyk. Dodam, że jest on autorem monografii Czułość, studia i eseje o literaturze najnowszej, w której to książce pokazał, że potrafi być czule przy tekście. Tutaj natomiast pokazuje nam, że potrafi być czule przy innym. Wiele utworów w tej książce świadczy o czułości i delikatności Adriana Glenia, jednakże pełnię dyskursu miłosnego, a także poetyckiego wyraża proza pod tytułem Kropelka i kropka, którą, mam nadzieję, Adrian Gleń zachęci Państwa, aby sięgnąć po jego zbiór tekstów.
Kropelka i kropka. Gdzie indziej, jak nie tutaj, najlepiej rzucić na wiatr nienapisane wiersze, niczym plany i projekta. Siedzę w kucki na Boca da Inferno z zamkniętymi oczami i otwartym notesem. Teraz czuję, że robisz mi zdjęcie. I słyszę odgłosy dziecięcych szczebiotów, które usiłują przebić się przez ryk fal pod klifami. Nieokiełznanych, zupełnie niepiśmiennych, pismu się wymykających. Nie otwieram oczu, choć są otwarte. Powstaje poemat we mnie, z którego coś wysącza się na ten papier, jakiś ślad, jak stróżka słonej wody z oceanu. Jak to napisałem, wiesz tylko ty. Co napisałem? Kropelkę i kropkę.